Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad jezioro Orle i przyjechałem do Piotra. Piotr już tutaj siedział. Od której jesteś, Piotr?
Ma.
Siemanko.
Nie wiem, od jedenastej.
Od jedenastej rano, mamy godzinę y, około piętnastej, chyba po czternastej nawet nie ma, kurczę, nawet nie wiem, bo tak się śpieszyłem. A jeszcze ma dojechać do nas Sławek i dojedzie do nas Mateusz. I może nockę, zobaczymy, może nockę uda nam się zrobić, a jak nie, to do późnego wieczora. Także ja zaraz wędki rozstawiam, z skuterem przyjechałem, rozstawiam się w tym miejscu, w tym miejscu prawdopodobnie Sławek usiądzie, a Mateusz będzie chciał tam do tyłu iść. W takie miejsce zarośnięte, fajne kiedyś to było miejsce, ale tak będziemy kombinować. Wędki już mam w wodzie, wyrzuciłem zestawy, zrobiłem wcześniej sobie zanętę, rozstawiłem sobie fotel, resztę mandziuru zaraz sobie poukładam. Ciepło się zrobiło, ściągnąłem bluzę, kurde, ten polar i w miarę pogoda się trzyma. Także tak to wygląda. Piotr tutaj punktuje, działa. No i czekamy na Sławka, czekamy na Mateusza. Napiję się kawy. Piotr, masz szklaneczkę?
Jo.
Napijemy się z Piotrem kawy. Coś tam mi piszczy, ale to raczej zielsko, bo zielsko teraz się odrywa i bubel się robi.
Także przyjechał do nas Mateusz i zaraz przyjedzie do nas Sławek. Siemanko.
Siema.
Siemanko. No i Mateusz prawdopodobnie tam się będzie rozstawiał. A do nas dojechał Sławek. Siema. I kolega tutaj. Siema. I Sławek będzie w tym miejscu łowił. Także jesteśmy w komplecie. Piotr przed chwilą przerzucał wędki. Sławek rozstawia się w tym miejscu. Idę do Mateusza. Idę się przejść do Mateusza. Zobaczymy, czy tu jest zielsko w tym miejscu. Kawałek mamy od siebie, ale centralki Mateusz ma ze sobą wzięte i będziemy sobie tam chyba siedzieć przy ognisku, jak będziemy robić ognisko. I będziemy sobie tutaj tak kombinować. I co, Mateusz, patrzałeś, czy tu jest zielsko, czy jeszcze nie? Jest spoko? No to spoko. No i byłem u Mateusza. Mateusz tam będzie łowił. <clears throat> Moje wędki zaraz będę przerzucał. Mamy siedemnastą dwadzieścia pięć, przerzuciłem jedną wędkę, drugą na razie zostawiam. Piotr przed chwilą przerzucał. Sławek przed chwilą przerzucał, Mateusz też tam z tyłu przerzuca. Piotr poszedł tam do Mateusza i sobie, sobie tam gadają. Aha, co, aha, on tam ustawia, myślałem, że ma branie, on tam pewnie ustawia. Przed mostem trochę ludzi jest. No i tak to wygląda. Mamy godzinę osiemnastą trzydzieści, trochę drewna poprzynosiliśmy. Sławek ma też jakieś, jeszcze jakieś drzewo. Może ognisko szybciej zrobimy, zobaczymy. Mamy godzinę dziewiętnastą, siedzimy sobie już przy ognisku. Rozpaliliśmy ognisko, mamy trochę drewna wzięte, ze sobą pozbierane, połupane. Przerzuciłem zestawy, Piotr zaraz, zaraz będzie przerzucał, Sławek też. No i pogoda nam się fajna zrobiła. Mamy dwudziestą godzinę i pierwsze branie u Piotra na lewej wędce było. I czemu, i czemu, i czemu to nie chce po, poprawić? Mamy dwudziestą dwadzieścia osiem, pierwsza ryba u Piotra.
Daj, weź podbierak.
Także ryba wyholowana, Piotr yy, wyciągnął pierwszą rybę dzisiaj. Bo tak była pauza z tymi braniami. No leszczyk taki około pięćdziesięciu, nie?
Aha, i długi przypon. Widzisz, jednak zdało to egzamin.
No, długi przypon, no. On tak się podchodził do tego długo coś, ja widziałem, ty. Bo te branie jedno takie było, nie? Takie delikatne.
Ale połknął. Nie, dobrze.
Masz?
Pokaż, jak wygląda ryba dzisiaj, bo o,
Ale zimny.
zimny. Zimny, ale jest.
Dobra, idzie do wody.
Dawaj, powoli. No i w końcu jakaś ryba, człowiek się <laughs> rozgrzał, nie?
No.
To ma być dwa stopnie. My, myśmy myśleli, że to będzie cieplej, ale weź go ładnie tu. Zaczynam. Tak powoli go połóż. Zobaczymy, jak on poleci, nie?
Pójdzie jak rakieta.
Patrz.
No nie, tam ładnie odszedł. No. Poszedł.
Poleciał, no także fajnie. Chociaż coś zachęciło znowu, nie? Działamy dalej. Mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści. Przerzucamy wędki. Na zestawach cisza. Piotr tylko tego jednego leszcza wyciągnął wcześniej. Ale siedzimy przy ognisku. Jest spoko. Mgła trochę naszła. Jezioro paruje. Mamy dwa stopnie na plusie. Księżyc mocno daje. No i dwie wędki przerzucone. Idę do ogniska, usiąść, może coś zjem za chwilę. No i siedzimy sobie w czwórkę i czekamy. Piotr sobie będzie jadł kolację. Ja może
Strzelanie.
albo śniadanie, nie? To z dwunasta zaraz dopiero. Aha. Ja może sobie też później coś zagrzeję. Wrzuciłem wędki, Mateusz przerzucił wędki. A ty, Piotr, będziesz przerzucał teraz?
Na razie nie.
Sławek nie przerzuca, Piotr nie przerzuca. Siedzimy, czekamy. piętnaście po dwunastej było branie. Trzasnęła Piotrowi ryba i poszła z przypon... Nie, przypon jest urwany hak.
Do pięciu kilo, kurwa, przypomnę, nie?
Ja pierdo... Ja, ja widziałem, jak, jak ci się kij i hamulec poszedł.
Hamulec, jeszcze mogłem polu, ale no szło z hamulca normalnie przecież, nie?
Masakra, nie? No ale zobacz, no co on się tak... Działamy dalej. Piotr, Piotr sobie zmienia przypon na coś grubszego. Ja sobie kiełbaski wypiekę i zjem i przerzucam. Kiełbaskę upiekłem, tym razem nie spaliłem. Piotr sobie następną grzeje i miałem branie po Piotrze, po Piotra zerwanej rybie, aż rzuciłem kiełbaski na, na ziemię, musiałem je trochę obmyć, bo były od piachu, no ale nic nie poprawiło. Zjem i przerzucę wędki. Mamy w pół do piątej, przy jeziorze przymarzło, a nie miało być żadnego mrozu, na zestawach cisza. Ognisko jeszcze mamy, siedzimy. Piotr śpi, Sławek siedzi, Mateusz w samochodzie się grzeje i też pewnie siedzi, albo może przysnął.
Chyba przerzucę wędki. Jeszcze. Nie wiem, czy to widać, ale mróz się przy wodzie trzyma. Przerzucę wędki i nie wiem, do której posiedzę. Może do szóstej. Może jeszcze z półtora godziny, z godzinkę zobaczę. Mamy przed szóstą. Piotr już pojechał. My ze Sławkiem jeszcze siedzimy. Jakieś piętnaście minut będziemy może siedzieć, ale nic nie uderza, także Mateusz jeszcze tam siedzi w samochodzie. Eee, ale z tego miejsca już będę się z wami żegnał. Ogólnie krótkie podsumowanie. U Piotra uderzyła fajna duża ryba, na hamulcu mu leciała i zerwała mu przypon, zerwała mu haczyk. Jedna tylko ryba, fajna jakaś, ale poszła. A nam nic nie udało się złowić, ani nawet brania nie było żadnego. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu.